Cytrynowa woda może skutecznie zastąpić napoje gazowane, soki, napoje energetyczne czy smakowe wody, które często zawierają dodany cukier. Regularne spożywanie słodzonych napojów zwiększa ryzyko otyłości, cukrzycy typu 2, chorób serca, próchnicy czy nawet dny moczanowej. A więc zastąpienie ich wodą z cytryną pomaga znacząco ograniczyć spożycie cukrów prostych. Cytryny są źródłem kwasu cytrynowego, który poprzez obecność cytrynianu może obniżać kwasowość moczu i wspomagać rozpuszczanie drobnych kamieni nerkowych. Sok z cytryny obfituje w związek, który zapobiega wiązaniu się wapnia i tworzenia nierozpuszczalnych złogów w układzie moczowym, co jest szczególnie ważne w profilaktyce kamicy nerkowej. Dodatkowo wypijanie większej ilości wody z cytryną zwiększa diurezę, czyli częstotliwość oddawania moczu, co wspiera szybsze usuwanie toksyn z organizmu i ich lepsze rozcieńczenie. Woda z cytryną zawiera przeciwutleniacze, w tym oczywiście witaminę C, które chronią DNA i białka komórek przed uszkodzeniami przez wolne rodniki. Wolne rodniki to niestabilne cząsteczki, które mogą uszkadzać komórki, przyspieszać procesy starzenia i sprzyjać rozwojowi chorób przewlekłych, takich jak nowotwory czy miażdżyca. Antyoksydanty zawarte w cytrynie neutralizują ich działanie, wspierając zdrowie na poziomie komórkowym. Jeśli interesuje Państwa, czym dokładnie są wolne rodniki i jak wpływają na organizm, zapraszam do obejrzenia mojego oddzielnego materiału poświęconego temu tematowi.